Cześć, witajcie, Łukasz, podcast Padlog. Tym razem taka prezentacja, unboxing, można powiedzieć. Co prawda standardowej edycji gry FIFA 21, ale edycji jakby z koszulką, taką normalną, fizyczną do ubrania. Także najpierw zaczniemy sobie od gry. No wiadomo, że ja jestem raczej team Pro Evolution Soccer, ale ta FIFA szczególnie, no tutaj mamy, widzimy już takie jest, się pojawiło z nowych rzeczy, to właśnie naklejka odnośnie jakby wersji EA Play, że jest upgrade oczywiście do PlayStation 5 wersji, tak? Tylko nie wiem tak naprawdę, czy ten upgrade jest darmowy, bo też jest normalna wersja FIFA właśnie z logiem już PlayStation 5 i ona jest oczywiście droższa. Także tutaj chyba nie jest napisane. Disc upgrade is not available for PlayStation 5 Digital Edition. Aha, czyli chodzi o edycję digital, żeby ktoś nie miał pretensji, że sobie kupił FIFA, powiedzmy, w wersji digital, a później, że nie ma tego upgrade'u, tak? Tak, see back, czyli gdzieś tu jest jeszcze jakaś informacja odnośnie tego. No trzeba to osobiście jakby sprawdzić, bo to jest różnie z tymi upgrade'ami z czwórki do piątki, tak? Także <clears throat> po otwarciu oczywiście tu jest jeszcze taki kupon zniżkowy, jest reklama, a po drugiej stronie jest kupon zniżkowy do Adidasa, do sklepu. A tutaj już tylko taka informacja właśnie odnośnie tej koszulki. No i standardowo płyta specjalnego Mbappe na okładce, Paris Saint-Germain oczywiście, także FIFA. No na pewno na PlayStation 5 na tym silniku, z tym oświetleniem, z tym wszystkim widzieliśmy porównanie, to naprawdę się prezentowało dobrze. No trzeba to sprawdzić, czy rzeczywiście jest ten tam darmowy upgrade, jeżeli włożymy tą płytę z czwórki do piątki. No i sama koszulka, no ja osobiście gram w piłkę nożną, czy to na hali, czy to na dworzu, tutaj z chłopakami dosyć często. No teraz wiadomo, że nie gramy, bo jest lockdown, ale ta koszulka na pewno, dlatego ja to kupiłem. I to w sieci Game naprawdę trzeba powiedzieć, że bardzo dobra cena, bo ta FIFA z tą koszulką kosztowała mnie tu, oczywiście to jest wszystko nowe, kosztowała mnie 19 funtów, także naprawdę jestem mile zaskoczony, mimo że nie jestem jakimś super fanem FIFA, to naprawdę warto dla samej koszulki, bo jakość wykonania to nie jest, widzimy, to jest taki normalne logo, takie wyszywane, nie żaden jakiś tam chamski Dodruk. Z tyłu na plecach, jak widzicie, jest numer 21, tak, tegorocznej edycji. Czarna, taka naprawdę, naprawdę dobrze wykonana. Oczywiście jako replika, jako to nie jest, ale tutaj widzimy, no, EA Sport, rozmiar, jest metka, tak, jest rozmiar M. Myślę, że będzie dobra. Nie chciałem L-ki, L-ki zazwyczaj są, te rozmiary na rynku brytyjskim są zawyżone, także naprawdę to jest super, się prezentuje i na pewno do takiego grania normalnego na dworzu, oprócz na konsoli, na pewno ta koszulka się przyda. Dobra, to by było na tyle, to był szybki unboxing FIFA 21 z koszulką piłkarską. Na razie, cześć.